Serce wciąż boli, choć żalu już nie czuję. Otulone czasem rozłąki z samotnością złączone, jeszcze niepewne. Jeszcze nie pojmuję, że nasza miłość i szczęście już jest skończone. Choć wciąż powraca chichot dnia pamiętnego i echem się snuje każdego wieczora, nie mogę zapomnieć dotyku zimnego, kiedy ostatniego pożegnania przyszła pora. Łzy zdążyły wyschnąć przez długie lata. Ból za krzywdę nie zdążył się rozpłynąć. Została w pamięci kirem żałobna szata i wspomnienie tego dnia, którego nie potrafię ominąć. W samotności zostanę i z nią będę do mego życia końca. Serce i dusza przyjmie ból wraz z przyrzeczeniem, że pozostanie w pamięci ma miłość niegasnąca i sam już będę trwał z nią, z niegasnącym cierpieniem.